Star Realms to wydana w Polsce przez Games Factory karcianka, w której tworzymy gwiezdne imperium. W grze budujemy własną talię, kupując karty baz i okrętów z galaktycznego rynku spośród 4 dostępnych frakcji. W ten sposób powstaje gwiezdna flota, która będzie strzec naszego imperium, ale i atakować przeciwników. Wygrywa ten gracz, który obniży autorytet rywala do zera. W Star Realms jeden podstawowy zestaw kart umożliwia grę dwóm osobom powyżej 12 roku życia. Każdy kolejny zestaw powiększa tę liczbę o kolejne dwie osoby. Rozgrywka powinna zająć około 20-30 minut. Gotowi na kosmiczny pojedynek? No to zapraszamy Was na pełną, przykładową rozgrywkę. Cześć! Witamy przy stole, z tej strony Staszek.
I Amelia.
Moi drodzy, na początku zaprezentuję Wam, co widzimy na stole, żebyście nie czuli się tak trochę
Zagubieni.
zagubieni, zdezorientowani. A więc, przede wszystkim, to jest talia kart, które będziemy ciągnąć. To jest talia odkrywców. To są sami odkrywcy, którzy mają specjalną zdolność, czyli jak kupimy go za 2 złote, to karta daje nam 2 złote, czyli w sumie 2 kredyty, powiedzmy, tak? Czyli to jest waluta, za którą kupujemy karty. Tu są nasze punkty. Jest to bardzo dziwne, ale to będziemy jeszcze mówić w podsumowaniu, ponieważ punkty w tej grze mamy w postaci kart. Nie żadnych znaczników przesuwanych, tylko po prostu karty. Tutaj jest pasek zawsze 5 kart handlu. To jest to miejsce, gdzie kupujemy karty za karty, które mamy w naszej talii. To jest moja talia, to jest talia Amelii. I teraz chodzi o to, że zawsze w ręku mamy 5 kart oprócz pierwszego gracza w pierwszej turze. Bo my losujemy teraz pierwszego gracza, więc mamy taką specjalną monetkę. I teraz tak, ty chcesz być ludzikiem, czy chcesz być skrzyneczką?
Chcę być skarbem.
Chcesz być skarbem. Ciekawe czemu. Dobra. Poleciało. No, niestety nie jesteś skarbem, czyli ja zaczynam. Ok. Wybraliśmy pierwszego gracza i tak, pierwszy gracz dobiera 3 karty ze swojej talii. A może w ogóle jeszcze pokażę, że talia składa się z zwiadowców i żmij. Zwiadowców zawsze jest 8, żmij zawsze są 2, tak? Taki jest starter. I one są tutaj pomieszane. Zawsze 10 kart na starcie. I to jest nasz pierwszy deck. To jest ogólnie deck builder, więc będziemy stworzyć swoje własne talie. No to możesz wziąć już 5 kart. I mamy, wszystko składa się z 3 faz, zaraz zobaczycie jakich. Na początku jest faza dobierania kart, to już zrobiłem i teraz mam takie 3 karty. I za te 3 karty mogę dokonywać tylu zakupów, ile chcę, ale muszę mieć, musi mi się kasa zgadzać, hajsy muszą się zgadzać, więc zagrywamy karty jeden po drugim.
Musi ci się kasa zgadzać.
Czyli ja zagrywam, potem Amelia zagrywa, mam 3 złota. Za 3 złota nie jestem w stanie kupić dużo, ale na przykład, jak widzicie, tutaj mamy tylko 2 z 4 frakcji.
Bo ogólnie frakcji w grze jest 4. Mamy tylko kult maszyn.
A w ogóle ile potrzebujecie kasy, to jest tu ta informacja.
Tak, to jest właśnie wymóg kasy, więc jakże mamy tutaj... Mamy tylko kult maszyn i Federację Handlu dostępną, więc ja sobie kupię stację bojową, bo jak widzicie również karty dzielą się na dwa typy. Karty okrętów i karty baz. Zaraz zobaczycie, czym się różni baza od okrętu. No i tak, to jest nasza główna talia, to są karty odrzucone, które my trzymamy awersem do góry. Dokładamy kolejną kartę, bo tutaj zawsze musi być kart 5. Możemy też kupować odkrywcę, to jest ten zawsze stały zakup. 5 stąd, 1 stąd. Teraz jest tura Amelii. A ja sobie oczywiście dobieram 5 kart.
A ja sobie poszaleję, bo Staszek miał 3, ja mam 5 kart. Zacznę od tego najważniejszego. Mam tylko jedną, więc jedno obrażenie poproszę.
Tak. To oznacza, ile obrażeń zadaję przeciwnikowi. Czyli mamy 50 punktów autorytetu. Ja i Amelia. Ja teraz dostałem jedno obrażenie, więc odrzucam punkt autorytetu. Ciężko tutaj trzymać keeping track, czyli ciężko trzymać, jak to się mówi ładnie po polsku. Nie jest to oczywiste po prostu, ile mamy punktów. To jakoś tak wychodzi w praniu. Jak już jest mniej kart, wtedy widzimy dokładnie, ile tych punktów autorytetu mamy. Czyli po prostu to jest nasze HP.
Więc ja wykorzystam moich 4 zwiadowców
Tu masz 4 zwiadowców, tak, czyli masz siłę zakupu o wartości 4.
i kupię sobie mecha.
Mech patrolowy poszedł.
I to by było na tyle w tej rundzie.
Tak, oczywiście dokładamy kartę. O kurczę, planeta mechów się pojawiła teraz. One wszystkie mają specjalne zdolności, które zaraz wam zaprezentujemy, więc na razie kupujemy karty, więc wiecie, to na razie jest tak.
Jak będziemy zagrywać, to wam przy okazji powiemy, co na nich jest.
Zawsze jak zagrywamy kartę, musimy od razu wykonać akcję z tą kartą związaną. Zaraz wyjaśnimy, co to są te znaczki i tak dalej. I czym się różni baza od okrętu. Więc ja też od razu już wysyłam do Amelii żmiję, bo mam ten sam układ kart w sumie, czyli mam 4, wartość 4, jeśli chodzi o moc handlu, że to tak nazwę. Więc ja zaryzykuję. Kupię sobie bota rakietowego, czyli drugą kartę z frakcji. Warto mieć dużo kart konkretnej frakcji, zobaczycie jak działają sojusze. Mam też kokon handlowy, czyli na razie wykorzystałem to. Mam też dwa, kupuję kokon handlowy. Niech będzie. Albo kupiłbym odkrywcę, gdybym nie miał nic ciekawszego, ale mam ciekawe, więc niech będzie.
Swoją żmiję też zabierz.
Swoją żmiję też zabieram. I już nie mam kart, więc dobieram dwie. Te oczywiście tasuję. Będę to robił za ekranem. I dobiorę sobie trzy. Gra jest bardzo szybka. Naprawdę, myśmy zagrali przed nagraniem i Ameli tak dobrze karty doszły, że myśmy rozegrali ją w 15 minut. A tak myślę, że pół godziny to trwa rozgrywka. Myśmy mamy chyba 5 rozgrywek na...
Ale ja strasznie żałuję, że jej nie nagraliśmy, bo ja tam wygrałam.
Tak.
I to szybko, sprawnie i pięknie. I to się może już nie powtórzyć.
Tak, pierwszy raz rzeczywiście wygrałaś. Dokładnie, tak. To rzeczywiście było piękne.
Dobrze, zaczynamy.
No już żmijka, więc ja odrzucam.
Wykorzystuję moich 4 zwiadowców, kupuję igłę i tyle.
Igła, która z tego co pamiętam potrafi kopiować, tak?
I sobie potasuję. Tak.
Kopiować wybrany statek. Proszę bardzo, krąg blobów się pojawił. Krąg blobów. No dobra, zobaczmy, co mamy w kartach. No więc u mnie pojawiła się stacja. I teraz o co chodzi ze stacjami? Przepraszam, baza. W sumie baza, stacja. Baza zostaje w grze. Wszystko inne, co wrzucamy w fazie zagrywania kart, potem jest ta faza czyszczenia, czyli po prostu wszystko, co użyliśmy i nawet to, co mam w rękach, zawsze odrzucamy, tak? Więc teraz ona zostaje w grze. Czyli jak skończy mi się tura, baza dalej będzie. I mamy specjalne możliwości. Akurat tutaj nie ma specjalnej zdolności tej bazy, jest tylko specjalna zdolność, kiedy zezłomujemy, tak? To jest znacznik zezłomowania. Jeżeli zezłomuję tę kartę, to wtedy mam siłę 5 do ataku. Czyli po prostu odrzucam ją tu i ona nigdy nie wraca do gry. Ważne są dwie kwestie. Discard, czyli odrzuć kartę, ona wróci do talii prędzej czy później. Typowy deck builder, jak chociażby w Dominionie. I mamy złomowisko i ze złomowiska nigdy już nic nie wróci do gry. Więc to jest istotne. Sami będziemy też chcieli złomować karty, żeby nie mieć jakichś kiepskich kart pod koniec gry w swojej talii. Więc ja zagrałem i zobaczcie, jeszcze są dwa typy. Tu niestety widzimy same posterunki. Nie. Krąg blobów, zobaczcie, ma srebrną tarczkę. To jest taka różnica, że przeciwnik może zaatakować tę bazę, nie stację, będę pewnie mylił długo, ale nie musi. Natomiast posterunek musi zaatakować, żeby móc atakować mnie. Posterunek mnie chroni. Chroni przed obrażeniami również. I zawsze będzie musiał oberwać, jeżeli chce przeciwnik dostać się do mnie. Więc taka szybka opowieść o bazach. Tak wyglądają moje karty, więc oczywiście żmija leci też do Amelii, żeby ją tam pokąsić.
Pokąsać.
Pokąsać? Pokąsać? Nie pokąsić?
Pokąsać.
Ukąsić, a pokąsać. Polska trudna języka. No i dobrze, nie stać mnie na nic fajniejszego, więc biorę krąg blobów. To będzie moja druga baza, ale ta jest posterunkiem, więc teraz jak... A odrzuciłaś już jeden?
Nie, ponieważ jeszcze z bazy.
No to nie, to nie jest z bazy, to jest przy odrzuceniu.
Nie? A, to przy zniszczeniu.
To zawsze też nas myli.
Dobrze, to 1.
Tak, jeden, żmija wraca, poleciało, ja biorę 5 kart.
To ja sobie poszaleję. Poszaleję sobie tak, że użyję 5 zwiadowców.
O kurczę.
Centrum obrony sobie kupię. Dziękuję, twoja tura.
To trzeba mieć farta, żeby mieć 5 zwiadowców. I kolejna stacja kosmiczna. W tej grze trochę trzeba mieć szczęścia, przyznaję. Bywa tak, że jak nie ma się szczęścia, to można szybko zginąć. I też musi być dobry dobór kart. Więc na Amelię znowu leci żmija.
Tyle jadu we mnie.
Ale żeby było ciekawie, zaraz pokażę, na czym polega sojusz, bo wykładam drugą kartę, która ma ten sam znacznik i jeszcze przy okazji kokon handlowy.
Zaczynasz jak ja w poprzedniej rozgrywce.
Tak, i jeszcze mam dwóch zwiadowców, którzy tutaj mają siłę 2, tak? Znaczy siłę handlu 2. No i teraz, co to oznacza? Sojusz to jest bardzo ważna mechanika w tej grze. Jeżeli wyłożymy na stół, nieważne czy są to bazy, czy są to okręty, dwie karty tej samej frakcji, czyli w tym przypadku buntu maszyn, To używamy również zdolności, która jest opisana tutaj symbolem. Widzicie, że tutaj są te symbole na dole zaznaczone. I na przykład w przypadku tej karty dodatkowym atakiem bota rakietowego jest to, że zadaje dodatkowe 2 obrażenia. Jego podstawową natomiast umiejętnością, które mogę użyć, ale nie muszę, to jest istotne, jest, że mogę złomować kartę z ręki lub ze stosu kart odrzuconych. Więc od razu używam tej specjalnej zdolności, wyrzucam zwiadowcę jednego, złomuję go i teraz uszczupliłem swoją kartę, swoją talię z jednej karty, która wydaje mi się najmniej potrzebna teraz. Tak, one są najbardziej podstawowe, lepiej je wymieniać. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż strategie są różne. I teraz mam 3 punkty handlu, łącznie mam 5 punktów handlu i za to znowu mogę sobie coś fajnego kupić. Kusiła mnie baza mechów, a czy planeta mechów, żeby iść mocno w bazy, ale kupię sobie jacht ambasady, bo podoba mi się to, że on leczy. Jak widzieliście, on tutaj leczy. Eskorta handlowa też fajna karta. Ale wezmę też sobie odkrywcę, bo mam łącznie 5, tak więc rozdysponowałem. Możemy kupić tyle kart, ile chcemy. To nas ile chcemy, w sensie tak, na ile pozwoli nam kasa.
Ile możemy? Na ile kasa nam pozwoli?
No i tyle w sumie. Tylko jeszcze obrażenia. Żmiję ci wysłałem, plus jeszcze tutaj to łącznie 5.
5.
Tak, 5 obrażeń.
Żegnaj, piąteczko.
Żegnaj piąteczko. A karty w ogóle są dwustronne, to przy okazji wam opowiem. Czyli jedynki są dwustronne z piątkami, dziesiątki są dwustronne z dwudziestkami.
No dobrze, poszalejmy. Z tym sobie bardzo poszaleję, to mi nic nie da. Mogę od razu sobie przesunąć. Więc tak. A nie, dobra, w sumie coś mi to może dać. No dobrze, da mi to coś.
No to masz.
Kopiuję okręt.
Tak.
Wiadomo który.
Czyli tak, bo trzeba opisywać, bo będę jakieś zbliżenia będę robił, ale ta karta, igła mimetyczna, kopiuje tę kartę, czyli mamy dwa mechy patrolowe teraz w grze. I do tego
Co mi daje albo 10 punktów do ataku, albo 6 złota.
ataku. Znaczy, powiedziałbym, że 2 razy 3 lub 2 razy 5. I to można w dowolnych połączeniach robić, tak? Czy może być i 3 złota i 5 ataku, może być 6 złota, tak. A do tego jeszcze możesz zezłomować kartę z ręki. 2 razy, bo to jest zdublowane.
Kupię sobie planetę mechów, czyli wykorzystam 5. O, szybko poszło. I bota jeszcze sobie wezmę, czyli całą moc zakupową wykorzystałam.
Dobrze.
Masz jeszcze to.
Powiedziałeś, że nie będziesz mnie atakować. Przed chwilą.
No ty mi nie będę cię atakować, ty mi będę cię atakować.
Nie będę cię atakować, ale za chwilę cię zaatakuję.
Mogę zezłomować kartę,
I to w tej samej rundzie. Może zezłomować kartę. Odrzucam dwie jedyneczki.
więc ją zezłomuję.
I tyle.
I to by było na tyle.
Zbieraj te swoje zabawki. Zrobimy też ci porządek mały, żeby to nie myliło was tutaj za bardzo.
No dobrze, już. Ja sobie potasuję.
No, ja też w sumie powinienem i zaspałem.
Raz, dwa, mamy ich tu 5. Nie można mieć więcej kart w ręku niż 6. Nie widziałem też żadnej karty, która daje mi możliwości takie. No, <laughs> powiem szczerze, że mamy do czynienia po prostu z 6 punktami handlu. Tak? 6 punktów handlu.
Ale to możesz sobie poszaleć, możesz sobie kupić okręt.
A poza tym, przepraszam bardzo, cofamy. Błąd, który zauważyłem. Zobacz, stacja bojowa, potrzebujesz przebić się przez 5, bo jest posterunek. Wcale nie tracę tych 2 punktów. Teraz sobie zauważyłem, przepraszam bardzo.
No faktycznie.
Widzisz? Posterunek, tak. Posterunek chroni mnie, jeżeli... No właśnie, to nie jest tak, że posterunek traci 2 punkty i teraz ma 3. Musi być przynajmniej 5, żeby go zniszczyć, czyli każde ataki poniżej 5 chronią mnie przed obrażeniami. To jest fajne w tej grze. Dobra, 6 punktów handlu, na co je wydamy? Coś czuję, że będzie to na pewno frachtowiec. Mimo że stać mnie na droższe karty,
Ale to jest taka.
ale to jest bardzo fajna karta. O kurczę, planeta blobów. No to teraz 2 wydam jeszcze na odkrywce. I mamy 6. Do widzenia. Moja tura się skończyła. Tury, jak widzicie, jak już jesteśmy bardzo wprawieni, to naprawdę bardzo szybko te tury idą.
Poważnie. No tak, poszaleję sobie.
Też 5 zwiadowców. Co kupiłaś? Eskortę handlową.
Eskortę. Tyle.
Człowiek chciałby mieć więcej fajnych kart, ale nie zawsze jest w stanie. O, zwykły wahadłowiec, który też nie jest głupią kartą. Zobaczcie, dużo Federacji Handlowej się pojawia, czyli niebieskich.
Nie jest, nie jest.
Mamy też przedstawiciela Gwiezdnego Imperium.
Gwiezdnych Wojen, chciałeś powiedzieć?
To prawie mi się tak udzieliło troszkę. No dobra, no to na pewno żmijka leci, nawet dwie do ciebie żmijki lecą. Mamy też kokon handlowy i mamy dwóch zwiadowców. Tak, staram się to pokazać tak, żeby było widać. Wszystko ładnie. Czyli łącznie mam siłę handlu 5. I to naprawdę trochę smutek. Ale zobaczymy. Najpierw kupię wahadłowiec, sobie tutaj tapuję, żebym widział, że kupiłem wahadłowiec. Może kupię coś jeszcze. O, bot zaopatrzeniowy jest, proszę bardzo. Czyli tapuję kokon, biorę bota zaopatrzeniowego, może być. No i mamy znowu teraz planetę handlową, czyli kolejna baza. Zaczyna się dużo baz pojawiać, ale to jest wszystko. Więc do ciebie w sumie leci...
To ja już sobie wezmę te dwa obrażenia.
Tak, dwa obrażenia poleciały. Poszło u mnie 4. Tak, to tasujemy. Czasami warto mieć małą talię, choć jeżeli ma się dużo kart, ale naprawdę na przykład dwóch tylko frakcji, to jest duża szansa na kombosy i naprawdę można tymi kombosami wykończyć przeciwników, bo właśnie chyba Amelia na mnie coś szykuje.
Co właśnie za chwilę zobaczycie. Zaczynam.
O, Planeta Mechów. To jest fatalna karta. Ja chciałem ją wziąć, nie wiem, czego tego nie zrobiłem, bo ona... Planeta Mechów liczy się jako sojusznik dla wszystkich frakcji. Czyli cokolwiek teraz Amelia zagra, będzie sojuszem.
Ale nie ma takiej potrzeby.
Ale już jest nawet sojusz samo z siebie.
Gdyż
O Jezus Maria. Co tu się dzieje? Co ty żeś tu przywaliła we mnie teraz?
boty, igłę, żmije.
No dobra, to teraz igła mimetyczna. Aha, to tylko może bota rakietowego imitować.
To ja zacznę od tego, od złomowania.
Możesz dwa razy zoomować, bo igła mimetyczna jest botem rakietowym. Czyli możesz dwie karty zoomować, jak chcesz.
No dobrze, pozbędę się dwóch, niech będzie. Zobaczymy, co nam z tego przyjdzie.
Dwóch zwiadowców się pozbyłaś, tak?
Tak. Planeta zostaje. Tu są... Możemy liczyć obrażenia, tu nic więcej się nie dzieje.
2, 4, 6, 8, 10.
Nawet się zgadza z tego, co widzę. 10, czyli 5 na pewno trafia w mój posterunek, który właśnie został zniszczony.
Jesteś dumny, prawda?
Bardzo ważna rzecz. Zniszczone posterunki, bazy, stacje nie lecą na złomowisko. One mogą się jeszcze pojawić, jeżeli wejdą z powrotem do gry przez talię. To jest bardzo ważna rzecz.
One są tylko diskardowane.
Tak, one są tylko wyrzucane na stos kart odrzuconych. A wyrzucę sobie piątkę. Nie znikają z gry. To na początku w ogóle jak graliśmy pierwszy raz, to mieliśmy zagwozdkę. Czy rzeczywiście tak jest? Czy rzeczywiście trzeba atakować? Czy złomujemy, czy tylko discardujemy? Dla nas oczywiste było, że będziemy złomować, a to nie, tylko discard i może wrócić do gry. Zaczynam od zagrania krągu blobów, który widzicie jest tylko i wyłącznie bazą, a nie posterunkiem, więc nie trzeba go niszczyć, ale można. Za złomowanie w każdej chwili mogę powiedzieć złomuję i mam dodatkowo jeszcze 3 złota. Nie mam niestety szczęścia do kart w tej turze, bo zobaczcie, wszystkie są z innej frakcji, więc żadna. Jeszcze mam dwa boty, które dają mi kasę. Leczę się o 3, co znaczy, że mogę sobie dorzucić piątkę i odrzucić dwie jedynki na przykład. Od tego zaczynam.
Możesz złomować kartę.
Mogę złomować kartę, ale właśnie, nie mam nic w discardach, widzicie. I to jest ten problem. Musiałbym odrzucić którąś z tych i będę musiał to uwzględnić za chwilę. Jeśli posiadasz przynajmniej dwie bazy w grze, dobierz dwie karty. No niestety mam jedną, bo mi ktoś zniszczył przed chwilą jedną moją.
Nie ma za co.
Ależ oczywiście, też tak myślę. Mam tylko 3 ataku, więc niestety nie zaatakuję planety mechów, co mnie martwi.
A, możesz sobie atakować.
No, nie mam czym za bardzo jeszcze. I mam 4 bądź 3 punkty handlu. No dobrze, to zrobimy tak. Kupimy tylko jednego odkrywcę i odrzucimy to. To jest w ogóle złomowanie, tak? Bo używam tej specjalnej zdolności złomowania i to będzie na tyle, jeśli się nie mylę, to wszystko zrobiłem chyba prawidłowo.
O, a ja muszę się potasować.
Jak nie, to oczywiście w opisach, znaczy nie w opisach, w podpisach. Jak widzicie jakiś błąd, dawajcie znaka w komentarzach z timestampem, czyli z określeniem czasu, na przykład, nie wiem, 12:30, 12 minuta 34 sekunda, tak? I w ten sposób ja będę mógł dodać napisy do tego filmu, więc pamiętajcie sobie włączyć napisy, że w razie jak będzie popełniać błędy, to tam one będą spisane. Wyrównam to ładnie, żeby było ładnie, o, tak, o.
Dobrze.
Nie jest tu równo, no ale wiecie, nie ma tu żadnej maty.
To jedziemy.
Centrum Obrony. No i teraz ciekawe, to jest również, Centrum Obrony jest sojusznikiem planety mechów. O kurczę, i masz posterunek wielkości 11 punktów.
Tak.
No ciężko będzie to zdjąć.
Zacznijmy od tego, że leczę się o 3, bo to mi się chyba przyda.
No, autorytetów. Autorytet ci się przyda na pewno.
I teraz tak. Tak. Tak.
Robi się ciekawie. Znowu ta igła mimetyczna.
Trochę poprawię, żeby było widać.
No dobrze, więc tak. Jeden mech wykorzystuję jako kasę, czyli mam 3, 4
Pamiętaj kłaść tak, żeby wszyscy widzieli.
i wezmę sobie planetę handlową.
Przecież lecisz w bazy mocno.
O, jak miło, kupię jeszcze sobie bota.
I to jest właśnie ten aspekt szczęścia, który czasami jest w tej grze potrzebny.
Tak, a tu zamiast kasy biorę 5 obrażeń, czyli generalnie tu znowu, tak? 5 obrażeń, żegnamy krąg blobów.
To nie tylko jedyne twoje obrażenia. Wiesz, że ja ci nie muszę podpowiadać, ale robię to. A, bo tu masz sojusz. Pamiętaj, że każda karta jest w sojuszu. Ta też jest w sojuszu z planetą mechów, więc możesz zaatakować dodatkowe 2.
O, faktycznie, przeoczyłam to.
No to dodatkowe 2 obrażenia, no.
To oczywiście, że tak, jeszcze 2 obrażenia.
Czyli 5 zamieniam na 3. Tak?
A bo ostatnio ty miałeś tę kartę chyba, czy nie?
Miałem, ale pod koniec rozgrywki.
Ja jej nigdy nie miałam. Ale jest fajna.
Mam wrażenie, że miałeś złomowanie, rozumiem, że go nie robisz.
Nie.
Okej. Jedyne, co mi się teraz w moich kartach podoba, to to, że mam dużo punktów handlu, bo łącznie mam ich...
Możesz się obkupić.
Tak, mam ich łącznie 8, co już dobrze się zapowiada, szczególnie patrząc na planetę blobów.
I szczególnie, że trochę tych zielonych, tych blobów to tam masz w swoich kartach chyba.
Dobra, pójdźmy w planetę blobów. Zastanawiam się, czy czegoś ciekawszego nie powinienem wziąć, biorąc pod uwagę, że mogę więcej kart nabyć. O, pojawił się jakiś krążownik. No, dość dobra karta. No i chyba tyle, bo nie mogę zaatakować Amelii, ma dużo posterunków. Nie mam specjalnych zdolności, bo nie mam sojuszy, więc poleciało. I odrzucam te dwie żmije, które tutaj na mnie, znaczy które na Amelię czekały, ale nie doczekały się swojej tury.
Z handlem to ja nie poszaleję, ale zawsze lepszy odkrywca niż nic. Ale teraz poszaleję.
No i znowu się sojusze zaczynają. A ja nie mam posterunku i to jest błąd. Znaczy to nie jest błąd, to jest problem.
Tak, to tu idziemy w obrażenia. To będzie 2, 4, 6, 8.
Super. 8, czy leczysz się o 3?
Nie.
No to chyba więcej, nie? Chyba 10, jeżeli się nie leczysz.
To 10.
Super. Nara dziesiąteczka. A poczekaj, aha, dobra, no okej, nie. Ja ci już nie podpowiadam. Grasz po swojemu. Jest bot zaopatrzeniowy. Mamy odkrywcę i mamy też 3 zwiadowców. Tak wygląda nasz zestaw, w którym możemy działać, więc łącznie mamy, zobaczcie, 7 złota. Dobra, okręt flagowy za 6. Dorzucam. Jeden zwiadowca idzie zezłomowany być. Kolejna stacja. Bo mam siłę 6. On kosztował 6, więc wszystko, co było trzeba, użyłem. Złomowałem kartę. To tyle.
No dobrze.
3, czyli jeszcze dobra.
Miałam trochę inny plan, ale cóż.
Także ciężko mieć plan, zanim się zobaczę karty.
3. Zobaczę karty. Biorę stację bojową i zastępuję ją planetą handlową.
Tylko żeby to się nie mieszało, powiem ci, bo wydaje mi się, że trochę może się mieszać, że twoje karty są za blisko tego. O, może tak jakoś lepiej, no.
Już.
Myślę, że tak jest ciekawie.
I teraz tak, to sobie przesunę. Tu mam eskortę. Dobierz kartę.
Tak.
Idziemy w obrażenia.
Już koniec?
Tak, to już koniec.
No dobra, czyli co?
2, 4, 8.
9?
9.
A i leczysz się o 4, bo tutaj masz... To nie jest lub, to jest dodatkowo 4 leczysz. Zamień sobie jedynkę na piąteczkę. Czyli jeszcze raz 2, 4, 9. No i niestety dostaję mocno w dupkę. Na razie mnie łoi Amelia. Żeby się odkuć, będę musiał trochę pomyśleć, pokombinować.
Pokombować.
Pokombować, dlatego czasami rzeczywiście człowiek może uważać, że przegrywa, a potem nagle przyjdą karty, dobre komba wejdą i już jest lepiej. Proszę bardzo, planeta bobów się... Bobów?
Bobów.
<laughs> Tak, kurczę, i fasolek przy okazji. Planeta blobów się pojawiła i do tego mam w końcu sojusz frakcji handlowej, czyli bardzo fajnie.
O.
Dodatkowo jeszcze mam zasilone to dwoma zwiadowcami. Zwiadowca, odkrywca to są neutralne karty, tak? By the way, nie mam żadnych znaczków.
Możesz się nakupować, możesz się uleczyć trochę.
3. Więc teraz tak, sumujmy to. Jak to wygląda? To wygląda tak, że mamy 9 punktów handlu. Do tego następny okręt, który kupię w bieżącej turze, mogę położyć na wierzch swojej talii, więc od razu będzie użyty w następnej turze, co jest też miłe. No dobra, to trzeba wykorzystać tę supermoc w postaci okrętu, czyli kupuję krążownik liniowy, mimo że jest koloru, którego nie chcę zbierać, ale kładę go na wierzch swojej talii, kupując. Czyli już mamy 6. Jest kokon handlowy, miło. 6 użytych, zostało mi jeszcze 3, więc kupuję kokon handlowy, tylko on już leci na discard. Został mi jeden, czyli już za jeden nic nie kupię, ale jeszcze jestem w stanie strzelić z planety blobów. Tak, dokładamy kartę, żeby było widać. Stacja recyklingowa. Planeta blobów atakuje za 5 Centrum Obrony. Centrum Obrony zostało zniszczone.
Moje centrum.
Ale masz jeszcze planetę mechów. Nie jest źle. No nie atakuję cię, bo nie mam czym. Planeta blobów zostaje. Poszło.
Ojoj, ojoj.
Aha.
Ojoj.
Aha. Zaczyna się.
Cześć, planeto handlowa.
Uff.
Będzie fajnie.
Tak myślę. Się zaraz sojusze pojawią.
No ile tego?
Sporo, powiem ci.
Czy moje karty coś... Czy moje karty też coś będą potrafiły? Choć nie wiem, czy dadzą radę. No zobaczymy.
Co ci zaproponuję?
Co igła mimetyczna symuluje? Który pojazd? Który okręt?
Mech.
Dobrze. I co z tym robisz?
Jednego mecha wykorzystuję jako kasę, co mi daje 4.
Tutaj proszę kłaść.
Dobrze, już. Co mi daje 4. Wybiorę sobie jeszcze jednego mecha. Bo nigdy za dużo. Oj, oj. Same bazy.
Same bazy.
Tak, a drugiego mecha już wykorzystam jako obrażenia. Nie, ale zacznijmy od tego. Tu się uleczę w ogóle o 2.
Po co ci leczenie?
Potrzebne mi leczenie.
Och, to z tym się zgodzę akurat.
W sumie może tak zrobimy.
Dlaczego się uleczyłaś za 4?
A miało być o 2, ojoj.
Co ty robisz w ogóle? Co ty teraz...
Już, już.
Dorzuć sobie dwie jedyneczki po prostu. Czekaj, bo to już...
Jakoś mi się to rozmnożyło.
Co ty tutaj teraz zamiąchałaś? Jesteś pewna, że dobrze zrobiłaś?
Nie.
Okej.
<laughs> A co?
To ja nie wnikam, dobrze, to będziemy rzucali poprawki na ekran.
Będziemy. Mogę zezłomować kartę. I chyba to zrobię.
Ja widzę, że możesz nawet 2 razy zezłomować. Mając igłę mimetyczną, możesz 3 razy zezłomować.
Zezłomuję 2. To mi wystarczy. Tu masz tak 5, 7, 9. I to było na tyle.
A co symuluje igła?
Mecha.
Czyli to było za 3 złota, tak?
Jednego wykorzystałam jako złoto, drugiego wykorzystuję jako...
Czyli 9.
Tak, czyli 9.
We mnie, czy coś jeszcze? No musisz powiedzieć, w co walisz.
To 7, tam 2.
Moja planeta bobów. Blobów, co ja z tym bobem?
Masz jakiś problem z bobami.
Najwyraźniej. Dobrze, moi drodzy, więc to był pokaz przedpremierowy. To była pierwsza część, czyli rozgrywka wstępna. Widzieliście, jak to mniej więcej wygląda. Jak jesteście zainteresowani, jak to wygląda bardziej, to zapraszamy Was. No i teraz ta najtrudniejsza część. Prawy górny róg. O tutaj. Tu będzie ikonka, która Was odniesie do filmu z rozszerzonym gameplayem i z zakończeniem. Oczywiście możecie zobaczyć od razu podsumowanie nasze w trzecim filmie. Dziękujemy Wam bardzo za ten odcinek. Wielka piona i do zobaczenia w drugim. Cześć!